Cechy dobrego pracownika biurowego. Klucz do efektywności i sukcesu. Cechy dobrego pracownika biurowego. W dzisiejszym dynamicznym środowisku biznesowym być dobrym pracownikiem biurowym to więcej niż tylko wykonywanie rutynowych zadań. To oznacza posiadanie zestawu umiejętności i cech, które przekładają się na efektywność, harmonię w zespole i osiąganie celów w organizacji. W poniższym poradniku przyjrzymy się kluczowym cechom dobrego pracownika biurowego, które mogą pomóc Ci osiągnąć sukces w swojej karierze. Profesjonalizm, rzetelność i punktualność. Profesjonalny pracownik biurowy zawsze dostarcza wyniki zgodnie z terminem. Bądź rzetelny i punktualny, aby zyskać szacunek współpracowników i przełożonych. Etykieta pracy. Dbaj o odpowiednią etykietę w miejscu pracy. Znajomość zasad savoir-vivre biurowego, takich jak odpowiedni ubiór i zachowanie, jest kluczowa. Umiejętności komunikacyjne. Klarowna komunikacja. Współpraca w biurze wymaga jasnej i klarownej komunikacji. Doskonały pracownik potrafi wyrazić swoje myśli i słuchać innych, eliminując potencjalne nieporozumienia. Umiejętność pracy w zespole. Zdolność do efektywnej pracy z innymi jest kluczowa. Pokaż, że potrafisz być wartościowym członkiem zespołu, dzieląc się pomysłami i wspierając kolegów. Organizacja i zarządzanie czasem. Skuteczne zarządzanie zadaniami. Umiejętność planowania i priorytetowania zadań pozwoli Ci utrzymać równowagę między różnymi projektami. Wykorzystuj narzędzia takie jak kalendarz i lista zadań, aby zwiększyć swoją efektywność. Zarządzanie stresem. Biurowa praca może być wymagająca, dlatego umiejętność zarządzania stresem jest kluczowa. Znajdź strategie relaksacyjne, które pomogą Ci utrzymać zdrową równowagę. Kreatywność i innowacyjność. Poszukiwanie rozwiązań. Dobry pracownik biurowy nie tylko identyfikuje problemy, ale także aktywnie poszukuje innowacyjnych rozwiązań. Zademonstruj swoją zdolność do myślenia kreatywnego. Chęć nauki. Świat biura się zmienia, więc pozostań elastyczny i gotów do ciągłego doskonalenia. Weź udział w kursach, takich jak kurs Pracownik Biurowy, aby podnieść swoje kwalifikacje. Zaproszenie na kursy online w Kar-Group. Rozwijaj się z Kar-Group. Aby zdobyć dodatkowe umiejętności i poszerzyć swoje horyzonty zawodowe, zapraszamy Cię do udziału w kursach online Kar-Group. Dostępne kursy: Zarządzanie biurem, kadra kierownicza w administracji, podstawy księgowości, zarządzanie zasobami ludzkimi, marketing i reklama.
Certyfikat ukończenia szkolenia. Każdy kurs kończy się certyfikatem ukończenia szkolenia, który stanowi cenny atut w Twoim życiorysie. Podsumowanie. Bądź kompletnym pracownikiem biurowym, łącząc profesjonalizm, umiejętności komunikacyjne, organizację oraz kreatywność. Rozwijaj się z Kar-Group, aby być gotowym na dynamiczne wyzwania współczesnego biura. Daj sobie szansę na sukces, zdobywając nowe umiejętności i certyfikaty.